Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming. Pochwycenie jest blisko, bo jest bardzo, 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 bardzo blisko. I teraz słuchajcie, chcę Wam tutaj nagrać rzecz, którą po prostu Bóg mi pokazuje i którą przypomina mi często. Może zacznę pierw od modlitwy, żebyśmy to wszyscy tu mogli to przyjąć tak, jak Bóg to chce, nie jak ja chcę, tylko jak Bóg chce. Byście to odebrali w sposób pozytywny i odebrali to jako po prostu przestrogę, że może coś takiego być i takiego coś na pewno będzie, jeżeli chodzi o pochwycenie. W etapie kiedy, tylko Pan Bóg to wie. Nawet Jezus o tym nie wie, tylko Pan Bóg o tym wie. Także Panie Boże, dziękuję Ci za to, Panie Boże, teraz te wideo, że Panie mogę to nagrać, że Ty, Panie, pokazujesz mi to, że to jest takie ważne. Nie pokazujesz tylko tego mi, ale wielu, wielu osobom. Proszę Cię o to, byś, Panie, dotykał te osoby, które to słuchają, oglądają, abyśmy mogli być gotowi na to, kiedy, Panie, będzie to pochwycenie i gotowi na to, co będzie po tym pochwyceniu. Dlatego Cię bardzo proszę o to, abyś nas, Panie, opamiętał, abyśmy mogli, Panie, pokutować, abyśmy mogli po prostu do Ciebie przychodzić w Twojej miłości, Panie, byś pokazywał te grzechy, co jeszcze musimy załatwić, aby, Panie, to zostawić i, Panie, żebyśmy mogli być gotowi w każdej chwili. Amen. Słuchajcie, powiem Wam o takiej sytuacji, gdzie miałam pewną sytuację kiedyś tam w swoim życiu, że po prostu pewnej osobie chciałam pokazać, jak się zachowuje i była dla mnie niemiła, więc ja tak robiłam tak samo. Po prostu byłam niemiła, wredna, wiecie o co chodzi, tak żeby, a zobaczy, jak ona do mnie się odzywa. No i pokazałam i później miałam sen. <laughs> Miałam sen, a wiecie, bardzo czekam na pochwycenie, bo to jest dla mnie od początku, kiedy się nawróciłam 20 lat temu, to jest dla mnie mega ważna rzecz. Na samym nawet początku odczuwałam, że coś jest z tym tutaj, że ja chcę już być tam z Bogiem, z Jezusem, że to jest moje życie, moja miłość, nie jestem idealna, nie wiem, chciałabym być bardzo taka idealna, taka fajna, ekstra, super fajnie poukładana, ale taka nie jestem. Może w oczach Boga jestem, ale w swoich nie do końca zbytnio. I powiem Wam, chciałam to pokazać tą właśnie tej osobie, jak ona się zachowuje do mnie. I miałam sen, w którym było właśnie już pochwycenie. I stały rzędy aniołów. Był to ostatni rząd aniołów gotowych na to, by każdą osobę, która po prostu jest zapisana w Księdze Życia i w ogóle zapisana jest też w ogóle ogólnie na ten moment, która zostanie zabrana, została wzięta i stali po prostu ci aniołowie i takie mieli serduszka, tak z rączkami, takie serduszka mieli na środku i jakby ten przedostatni rząd aniołów jakby już praktycznie już widziałam, jakby unosił się do góry. A ten ostatni rząd czekał na to, kto jeszcze się nawróci, kto jeszcze będzie z Panem Bogiem. Pan Bóg oczywiście wszystko wie, kto będzie jego, kto nie będzie jego i w ogóle. Ale kiedy już to się zdarzyło, że po prostu już ich jakby nie było, wiem, że w tym momencie ja zostałam I zaczęłam tak gorzko płakać, zaczęłam tak gorzko płakać, tak po prostu byłam, nawet to się, słuchajcie, nie da w ogóle tego opisać, jeżeli chodzi o człowieka, który tu zostanie, jak będzie mocno szlochał, jak to się to wszystko wydarzy, jak się wiadomo nie opamięta, że po prostu widziałam jakby w tym śnie, że ci ludzie, którzy płakali i w ogóle, którzy tu zostali, to te moce ciemności jeszcze tak się mocno spotęgowały, że te wszystkie demony, te niedemony, te diabły i w ogóle tak zeszły na tą ziemię w tym momencie, bo to będzie mega chaos, że to jest koszmar po prostu. To jest po prostu koszmar. I teraz wiecie co, wczoraj oglądałam taki sobie filmik, w którym było pokazane w ogóle ile osób, w ogóle jak tak dużo osób na całym świecie ma cały czas sny, cały czas Bóg pobudza im, pokazuje, tak jakby powiedzmy, to akurat był u nas, był kiedyś wiadomo Noe, jako była ta jedna osoba. Teraz oczywiście jesteśmy my, ale on był jako jeden, przez 120 lat budował tą arkę. No, więc powiem Wam, że Pan po prostu Bóg mówi do niego i żeby po prostu on mówi to ludziom, nie słuchali go i tak. Zobaczcie, no nie słuchali jednego. Jest nas teraz więcej, więc teraz troszeczkę ludzie się nauczyli, patrząc przez Biblię, przez pryzmat tego, że po prostu wiemy, co będzie, bo Bóg o tym mówi, że już nie będzie potopu, ale będzie cała ziemia zniszczona przez ogień, o tym mówi Apokalipsa, więc czytajcie. Więc to jest ogólnie dla nas po to, byśmy my mogli się tutaj nie bać, tylko pokazuje to, co będzie się działo i żebyśmy w tym nie byli. Bóg nas ostrzega i pokazuje różnego rodzaju sny, nie po to, by nas zniszczyć, by nas zdołować, by coś tam było źle. Wiecie, dlaczego ludzie mają sny? Dlatego mają sny, ponieważ Bóg chce jeszcze ich ochronić. Asia, popraw się w tym, Asia, popraw się w tym, Asia, zrób to. Ja mówię, w większości mam sny, wiadomo, oczywiście do siebie, ale też mam sny, które są po prostu do innych ludzi. Bóg mnie tak używa i ja to doceniam i Bogu za to chwała, bo to jest na Jego chwałę i ja to robię po to, by ludzie mogli po prostu być opamiętani, by po prostu powiedzieć jeszcze, że On naprawdę nas kocha. I ja zawsze to, jeżeli chodzi o sny moje, które mam, Bóg zawsze po prostu Pana Boga pytam, Boże, nawet tak załóżmy, było jakieś małżeństwo, Boże, pokaż mi, o co chodzi w tym małżeństwie, bo ja nie widzę, kto mówi prawdę. Gdzie jest ta prawda? I Bóg, słuchajcie, mi to pokazał. Naprawdę pokazał mi to po prostu. Albo tak samo w innych sytuacjach. Bóg pokazuje naprawdę coś, co ma tego człowieka zmienić, poprawić, nie po to, by go zgnoić, że tak powiem, tylko po to, by on mógł po prostu wyjść z tego, by go... Była, słuchajcie, taka sytuacja na przykład, że pewna osoba, Bóg pokazał mi pewną osobę, że właśnie miała problem z pornografią, z masturbacją, pornografią i z innymi rzeczami. Ja głowiłam się, powiedzieć mu to, czy nie powiedzieć mu to, powiedzieć czy nie, to jest wiadomo facet.
No dobra, była taka sytuacja, powiedziałam to mu. Słuchajcie, ja to mówię, słuchaj, ja wiem, że każdy ma praktycznie z tym problem. Nie jesteś sam w tym momencie. Powiedziałam mu o tym, a on po prostu głowę od razu na dół. Tak mu się zrobiło wstyd głupio, bo to jest taki jakby, wiecie, wstyd. To jest taki grzech, który jest w środku w ludziach, którzy o tym się mało mówi, bo dlatego, bo po co mam o tym mówić? To jest moja sprawa, co robię i w ogóle, tak? Albo z czymś, co powiedzmy ktoś nie daje jakby rady. Ale jest to po prostu grzech, który będzie i tak widoczny, Bóg powiedział, że wszystko wyjawi na wierzch. To, co zakryte, będzie ujawnione i nie mamy w ogóle jakby o tym zapominać, ponieważ to i tak będzie wszystko ujawnione, więc im wcześniej my się osądzimy, im wcześniej my to oddamy Panu Bogu, tym wtedy my będziemy blisko Pana Boga i osądzimy się już tutaj i On nie będzie nas osądzał, bo On i tak nas nie będzie osądzał, w sensie takim, wiecie, że nas, jakby nam tego nie wypomni, o tym to samo mówi Biblia, ale no lepiej to zrobić teraz, jakby być jeszcze bardziej czystym, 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 czystym. I słuchajcie, i takie mam tylko dla was jakby pytanie, czy nie uważacie, że tyle osób na świecie, co ma te sny o pochwyceniu, czy to nie jest jednak w jakiś sposób właśnie taka nasza, jakby takie nasze, jakby taka nasza ochrona od Boga, którą Bóg nam jakby nas ostrzega, wszystkich ostrzega, obudź się, obudź się, obudź się, obudź się, ja naprawdę zaraz tu będę, zaraz będzie pochwycenie. Czy jak myślicie, że czy to nie jest jakby jednak znak, że tak tyle osób ma te sny, tyle osób ma różnego rodzaju wizje na ten temat, gdzie o tym mówi oczywiście Biblia. Zapisałam sobie ten fragment, miałam wam go przeczytać, ale patrzę, zapomniałam teraz. Ale tutaj chyba to jest Hioba. Hioba, któryś tam zaraz może znajdę. Hioba, teraz dodałam ten właśnie, słuchajcie, dodałam ten werset, ten taki kilka wersetów, chyba z 4 dodałam na moją grupę na Facebooku, więc zapraszam na Facebooku na grupę Z Bogiem przez życie. Teraz, no bo zawsze dodaję od razu i zapominam, no sorry, no zapominam, taka jestem, zapominam. Także słuchajcie, Bóg dlatego też często mi różne rzeczy właśnie przypomina, tak jak właśnie ten sen wczoraj. Przypomniał mi, gdzie on był dawno, dawno temu. <clears throat> Nie, teraz tego nie znajdę, tam jest, słuchajcie, ten werset. Więc dam wam tak samo opis do tego linku, do tej grupy. Wchodźcie tam, dodaję tak samo te różne właśnie typu te filmiki, żeby wam na przykład, żebyście widzieli, że załóżmy te filmiki są, ale też po to, abyśmy my mogli zrozumieć, że Bóg jak ostrzega, to nie po to, bo chce się z tym nami jakby powiedzmy pobawić, o, ja dam sobie jej sen, a czy weźmie go opowie, czy nie, to już jej sprawa i w ogóle. Nie, Bóg taki nie jest. Bóg mówi to po to, by nas ostrzec. Bóg chce nas obudzić, byśmy się obudzili. Mają nasze serca być czyste. Jeżeli też ludzie umierają, wszyscy, to wszyscy wiadomo umierają i myślą, i w ogóle ludzie myślą w ogóle, że idą do nieba. Nie, ludzie nie pójdą wszyscy do nieba. Słuchajcie, Bóg naprawdę się nie zmienia. Bóg jest jeden, Bóg ma swoje, że tak powiem, prawo, które nie zmieni dlatego, bo On po prostu sobie... Czasami jest taka sytuacja, mamy swoje dziecko. My czasami swoje dzieci jakby, no dobra, możesz coś tam zrobić. Jakby naginamy te prawo, bo dlatego, że tak kochamy i chcemy, myślimy, że dobrze robimy. Ale Bóg nie robi takiego czegoś. Jeżeli Bóg mówi, że nie wejdzie tam żaden pijak, żaden Żadna osoba, która się obżera, żadna osoba, która kłamie, która po prostu no, jest kłamcą, wszetecznicą, cudzołożnicą, która obgaduje, która po prostu ma fałsz i w ogóle cokolwiek, taka osoba, słuchajcie, nie wejdzie i Bóg naprawdę się tego trzyma. Dlatego Bóg daje różnego rodzaju, na przykład nam i mi, zwłaszcza sny, mi też daje sny, które mnie, powiedzmy, są, które są powiedzmy do upomnienia. Uwierzcie mi, że są. I wiele razy, Boże, mówię, wybacz, Jezu, że jestem, ja nie chcę być w tym miejscu, Boże, naprawdę nie chcę. Słuchajcie, każdego dnia, to nie jest czas teraz, a za jakiś czas przyjdę do Pana Boga, do kościoła, pójdę to i tamto i wszystko. Każdego dnia oczyszczać się, każdego dnia bądź blisko Boga, bo to jest ten moment. Jak Bóg powiedział, że przyjdzie jak złodziej, to On tak mówi, że przyjdzie jak złodziej, więc ten sen, który Bóg mi pokazał dotyczący tej osoby, która mnie powiedzmy w jakiś sposób zraniła i chciałam jej pokazać, jaka to ja jestem też, że też tak umiem. Nie, ja to mam zostawić. To nie jest już etap, że ja mam pokazywać im, jak oni robią do mnie w stosunku do mnie, bym ja mogła do nich się zmienić. W sensie pokazać to samo, co oni pokazują mi. Nie. Ja mam być taka jak Pan Jezus. Mam być taka jak Pan Jezus, mam być taka po prostu cudowna, piękna dla Niego, mam być posłuszna, mam być miła, uprzejma. Nie wychodzi mi to non-stop, nie wychodzi. Słuchajcie, nie wychodzi mi to. Ale Pan Bóg wie i jeżeli robimy codziennie jakby, jak to się mówi, repent, czyli po polsku pokutujemy po prostu z tych rzeczy i staramy się naprawdę to robić, jeżeli nam nie wychodzi samemu, poprośmy Boga, aby Bóg to zabrał. Ze mnie jakby wyszło to, pewne rzeczy, które ja miałam, które nie mogłam sobie poradzić sama, ale Bóg, słuchajcie, mi to naprawdę zabrał. I ja nie mam już problemu z wieloma rzeczami, bo Bóg mi to naprawdę zabrał. Więc posłuchajcie, to są mojego świadectwa, ono jest jako na pierwsze tutaj jakby na mojej stronie, abyście mogli posłuchać tego świadectwa, bo myślę, że jest mocne, nie po to, by siebie chwalić, bo to nie ma się czym do chwalenia, ale po prostu wiem, że Pan Bóg chce nas używać, byśmy mogli po prostu iść w tym kierunku z Nim. I naprawdę, słuchajcie, nieczyste nie wejdzie do nieba. Nieczyste coś nie wejdzie do nieba. Musimy teraz z tym sobie po prostu załatwić tą sprawę. A jeżeli mamy do kogoś jakiś uraz, cokolwiek innego, musimy to zostawić, musimy to naprawdę oddać, musimy być czyści i robić Jego Ewangelię, głosić Ewangelię, głosić, iść i pilnować, oddać swoje serce Jezusowi, to co mówi Biblia, wziąć chrzest, prawdziwy, wodny chrzest, który jest jakby w wieku świadomym po tym nawróceniu. Czytać Biblię, być ochrzczeni w Duchu Świętym, być Duchem Świętym, bez tego w ogóle nie ma w ogóle opcji być dzieckiem Bożym. Po prostu potem głosić Ewangelię, oczekiwać Jego przyjścia. Bo ci, którzy nie oczekują Jego przyjścia, jak to mówi Koryntian, to jest bardzo mocny werset, który po prostu jest bardzo mocny, który Pan Bóg do mnie mówi, wiele razy mówił i w ogóle, który mi się bardzo też podoba. 1 Koryntian 15:19. Jeśli Chrystus jest naszą nadzieją tylko w tym życiu, to jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej godni pożałowania. Ja nie chcę być pożałowania godna, że tylko w tym życiu po prostu Myślę sobie o Jezusie, a tam już nie myślę, tylko tutaj potrzebny mi jest dla moich celów, dla moich spraw. Ja już nic dla Ciebie nie będę, Panie Boże, robiła, tylko Ty mi pomóż, daj, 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 daj. Nie. My mamy tutaj głosić, to jest czas jeszcze, że tu jesteśmy, mamy głosić Ewangelię, mamy mówić ludziom o Bogu, bo na nas spoczywa to, co mamy, co dostaliśmy od Boga, byśmy głosili, modlili się o nich, pościli, po prostu w miłości Chrystusowej. Ja staram się ją mieć naprawdę, jak tylko mogę, żebyśmy naprawdę, słuchajcie, po prostu mogli po prostu być blisko Niego i z Nim, i zwłaszcza pilnowali swojego zbawienia. Jak ktoś nie chce słuchać, odpuść, zostaw, módl się o Niego, idź do innej osoby. Inna osoba, a zresztą jeszcze lepsza jest inna rzecz, że poproś Boga, On ci da ludzi naprawdę, którzy po prostu będą tutaj ciebie słuchać, w sensie nawet nie ciebie, ale będą chcieli po prostu usłyszeć Ewangelię o Jezusie Chrystusie i to jest największa rzecz, którą powinni usłyszeć każdy. Po prostu, słuchajcie, po prostu, żeby mogli do Pana Boga przyjść. Także bardzo Was proszę, abyście mogli jeszcze, ja mówię to zwłaszcza do siebie, aby mogła jeszcze się oczyszczać, jeszcze do Pana Boga po prostu przyjść, bo ja potrzebuję Go każdego dnia, a nie tylko na chwilę. Każdego dnia. Ten świat nas, słuchajcie, pochłania tym wszystkim, ale ja nie chcę tymi sprawami się interesować, chociaż to bardzo ciągnie, ojejku, słuchajcie, bardzo ciągnie. Ale chcę Jemu służyć, dlatego nagrałam te filmiki, bo wiem, że ktoś to słucha, ogląda. Także tak samo tu dziękuję za Wasze komentarze, że tak samo do mnie piszecie. Jest ta grupa właśnie, dlatego tam tak samo możecie do mnie, jak coś wiadomo, oczywiście napisać. Tak samo, słuchajcie, potrzebuję modlitwy, bo też słyszałam od jednej osoby, którą słucham tam, jako też taką dziewczynę, która naprawdę ma proroctwa od Pana Boga, naprawdę ma, bo się to wszystko spełnia, co ona po prostu Bóg jej pokazał. To jest po prostu, to są bardzo, bardzo małe osoby, które są tak jakby wybrane. I powiem Wam, że teraz będzie prześladowanie Kościoła. Nie wiem, za jaki czas to będzie, ale ona tak powiedziała i wiem, że tak będzie. Ja to widzę już po sobie, że tak jest. Także powiem Wam, bądźmy z Bogiem, bądźmy blisko i naprawdę mówmy i słuchajmy, słuchajmy tego, co do nas ludzie mówią. Naprawdę pochwycenie jest blisko. Żebyśmy nie byli po prostu jak te ludzie, którzy byli poza tą wielką arką Noego, którzy tutaj po prostu zostaną. Bo tu będzie po prostu kataklizm, tu będzie taki koszmar, że współczuję i nie chcę tutaj, nawet ja nawet tu nie chcę być. I to nie jest to, że uciekam od tego. Nie, Bóg powiedział, że jesteśmy Jego dziećmi, ci, którzy są prawdziwymi dziećmi, którzy są prowadzeni przez Ducha Świętego, to On ich stąd zabierze. Nie będzie tego gniewu, bo gniew wylany będzie na te osoby, które po prostu naprawdę nie chcą słuchać. I to jest sami na siebie po prostu zsyłają po prostu ten taki cały gniew, bo nie chcą tego słuchać. A Bóg chce naprawdę uratować wszystkich. On chce uratować wszystkich. Ale zwłaszcza tych, bo ci, którzy nie idą z Bogiem, to już wiedzą, to on wie, kto już nie idzie i w ogóle, którzy nie chcą, nie mają ochoty. Ale zwłaszcza chce uratować tych, aby jeszcze się ludzie obudzili.
Słuchajcie, żeby ci chrześcijanie się naprawdę, słuchajcie, obudzili. Także Was bardzo serdecznie proszę, abyście słuchali, że jeżeli wszyscy mają o tym samym sen i praktycznie podobne, a nie mają możliwości z różnych krajów ze sobą porozmawiać, bo takiej opcji nie ma. Ja miałam kiedyś taką sytuację, miałam pewien sen, mówiłam o tym, a za chwilę ktoś inny miał to samo, co ja powiedziałam. To samo. Więc to jest nierealne, bym miał to samo, bo my się nie znamy, więc nie ma takiej opcji w ogóle. I ja potem dodatkowo, że nawet na nią trafiłam, na tą osobę, to w ogóle był dla mnie szok. Bóg do nas mówi, słuchajmy Go każdego dnia, spędzajmy z Nim czas i zwłaszcza to mówię do siebie, by spędzać z Nim więcej czas, czytać Słowo Boże, Biblię, On do nas naprawdę chce mówić przez różne rzeczy. Hioba o tym mówi i tam tak samo podam tak samo też cytat, gdzie to jest napisane. Hioba pokazuje, że Bóg do nas mówi przez sny, przez wizję, przez Słowo Boże, przez naprawdę do nas mówi każdego dnia. Więc i Stary, i Nowy Testament jest ważny, nie tylko Nowy. Naprawdę. Także trochę dłużej, ale chcę właśnie mówić ogólnie do Was, żebyście mogli słuchać. Dajcie jakiś komentarz, że tutaj jesteście, że słuchacie, dajcie lajka, cokolwiek, napiszcie, skąd może jesteście w ogóle, z jakiego miasta w Polsce, bądź z jakiegoś innego miasta gdzieś tam. Napiszcie proszę w komentarzu ci, którzy dotrwali do końca, abym po prostu wiedziała, może kogoś się modlić, może nie wiem, cokolwiek po prostu, tak, abyście po prostu mogli być błogosławieni, byśmy naprawdę mogli działać. Także do usłyszenia i widzimy się już wkrótce. <laughs>